No cześć, witaj drogi mój widzu. Udało się zrobić malucha tak, że jeździ. Trzeba było go najpierw na lawetę wziąć. Potem trzeba było e, porobić różne rzeczy przy silniku.
Zapal gnoju!
Zaraz zacznie, zaraz zacznie na dwa chodzić.
A teraz jedzie już. I hamuje normalnie wszystko. I strzela nawet. No powiem, że jestem, jestem dumny z tego, co tutaj się wydarzyło. Jeszcze nie jest do końca sprawny, ale z takich rzeczy na przykład mechanicznych możecie sobie zajrzeć. E, nowy gaźnik jest. Jest uszczelka pod głowicą zrobiona. Akurat jedzie pociąg. Jest uszczelka pod głowicą wymieniona. Jest zeszlifowane są cylindry. Tu są wszystkie nowe połączenia przy wydechu. Jest oprócz tego, ponieważ ktoś mi ukradł cewkę, jest założona od Cinquecento i działa. Jest lepsza zdecydowanie. Koła były zastane, są zrobione. Nowe sprężynki, zestawy naprawcze. Pompa hamulcowa jest też nowa. Aparat zapłonowy do zrobienia albo do kupienia, chyba nowy. Zobaczymy, albo używany. Polerka nie była łatwa. Z polerki to został jeszcze dach. Ale tutaj już są takie momenty, że jest naprawdę ładnie. Tylko trzeba się jeszcze trochę przyłożyć do tego.
No to do zobaczenia w następnym. Może z maluchem, może nie. Zbliża się spring break, jak zwykle na wiosnę. Pewnie różanka jeszcze. Adio.